Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii siódmej z gry Farming Simulator 22 na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku chciałem zakupić sobie krowy oraz cielaki. No więc na początku przejdziemy do zakupu tych zwierząt, no a później je nakarmimy. No i w związku z tym, że na tej mapie mamy oczywiście tutaj bardziej rozwiniętą hodowlę zwierząt, no to mamy tutaj do dyspozycji nowe rasy krów, no i mamy też oczywiście cielaki oraz byki. No i zdecydowałem, że kupię sobie 10 krów mlecznych oraz 10 małych byków z tych ras mięsnych. Więc okej, na początku kupmy krowy. No tutaj sobie kupię 5 tych. No i tutaj mamy jeszcze nową rasę krów, która jest dodana na tej mapie. Tutaj też sobie kupimy te dorosłe krowy, które już dają mleko. O, wyglądają one w ten sposób, całkiem ciekawie. No i teraz kupimy sobie cielaki z tych ras mięsnych. Mamy też do dyspozycji krowy. Ale ja sobie wybiorę tutaj małe byki, więc kupimy 5 tych małych byków. A później one będą wyglądać w ten sposób, jak urosną. No jak osiągną większą wartość, no to je sprzedam i będę mógł na nich trochę zarobić. No i tu mamy kolejną nową rasę krów. I tutaj też kupimy sobie te małe cielaki. No a później one będą wyglądać w ten sposób. No i zobaczymy też, ile zarobię na tych bykach. Na razie mamy tutaj oczywiście 20 sztuk, 10 krów oraz 10 cielaków. No i zobaczmy, jak one wyglądają i je zaraz nakarmimy. O, tu jest taki oto cielaczek. Bardzo fajnie wygląda, no i moim zdaniem takie coś powinno być w podstawowej wersji gry, że mamy tutaj cielaki, mamy byki. O, tu mamy taką krowę z tej nowej rasy. No całkiem ciekawie ona wygląda, też mamy tutaj kolczyki na uszach dla tych krów, więc też taki fajny szczegół na tej mapie. O, tu jest kolejny cielak. Tu mamy taką czarno-białą krowę. Akurat to jest ta krowa z podstawowej wersji gry. O, tu mamy takiego cielaczka też fajnego. Na tej mapie też te krowy, te czarno-białe mają też drugi wygląd, czyli takie brązowo-białe mogą być. Jest też fajnie, że mamy tutaj dwa rodzaje tych krów czarno-białych. Tutaj mogą być czarno-białe albo takie brązowo-białe. O, tu mamy jakieś kolejne, tutaj też są te brązowo-białe. O, tu też akurat się więcej tych brązowo-białych trafiło na tej mapie, jak kupiłem. Mamy 3, nawet 4 brązowo-białe i jedną czarno-białą. Tutaj są takie bardziej białe krowy. No i tu mamy kolejnego cielaka, tutaj też jest czarno-biały taki cielak. No okej, teraz przejdziemy do karmienia tych krów. Tutaj też, co ciekawe, w tej zagrodzie musimy im dać wodę, mimo że mamy budynek, to niestety nie ma tutaj systemu pojenia. Ale ja sobie wykorzystuję taki ciekawy sposób, a mianowicie postawiłem sobie tutaj taki kran, z którego mogę uzupełniać beczkę. No ta beczka stoi w takim miejscu, że od razu mogę tą wodę przelewać tutaj do poidła. Więc sobie tutaj wsiądźmy, no i rozpoczniemy rozładunek. I od razu rozpoczniemy uzupełnianie, więc ta woda nam się będzie uzupełniać. Z tego co widzę, nawet za darmo jest ta woda, więc bardzo fajnie, że nie muszę za nią płacić. Ale i tak szkoda, że nie ma tutaj systemu automatycznego nawadniania.
Znaczy bardziej pojenia krów, ale okej, tutaj mamy taki oto sposób, tylko ta woda się szybciej wylewa niż uzupełnia, więc teraz ona się wylała, no i tutaj znowu zaczyna się uzupełniać. Ale to sobie jeszcze poza odcinkiem trochę więcej wody tutaj uzupełnię. Mamy tutaj 30 tysięcy litrów, no później sobie trochę więcej naleję, a teraz damy tutaj siano. No i ogólnie tutaj to koryto na siano u krów jest dosyć pojemne, ma bardzo dużą pojemność, więc możliwe, że nawet wszystkie bele będę mógł wrzucić. No ale to powinno im wystarczyć na dość długi czas. W związku z tym, że tu jest ta hodowla bardziej rozbudowana, to też te zwierzęta dają więcej produktów, na przykład krowy dają więcej mleka albo owce dają więcej wełny, tylko też przy okazji więcej jedzą, więc tutaj trzeba im więcej pożywienia przygotowywać. Dlatego też nie kupowałem zbyt dużo tych krów na początek, tylko uznałem, że kupię sobie 10 krów i 10 cielaków. No a później zobaczymy, może jak te krowy się rozmnożą. Zobaczę, czy te byki się opłacą, czy nie. Jeśli nie, no to po prostu przejdę bardziej na hodowlę krów mlecznych, ale zobaczymy, może te byki się opłacą, bo tutaj już krowy idą do tego koryta, żeby zjeść trochę siana. No ogólnie na tej mapie też jest trochę zmieniony system karmienia tych zwierząt. Mamy tutaj paszę mieszaną, która daje 100%, kiszonka 90%, siano 75% lub trawa. No i jeszcze możemy jakieś ziarno albo owoce ziemi dać, to wtedy będzie 10%. Na razie tutaj przygotowałem trochę siana, ale też trochę kiszonki sobie zrobię. Nawet na jednym polu już zrobiłem tutaj kiszonkę. Tylko muszę poczekać, aż się sfermentuje, no i wtedy będę mógł dostarczyć to dla tych krów. Też zastanawiałem się, czy w tym miejscu, gdzie tutaj po prawej jest ta pryzma na kiszonkę, czy nie sprzedać tego i nie postawić magazynu na belę. No w sumie kiszonkę mogę robić w ten sposób, że będę owijał belę trawy. No a ten magazyn na belę bardziej by mi się przydał. Chociaż zobaczymy, bo jeśli się okaże, ja po prostu mogę całe to siano wrzucić do tej obory i po prostu będzie taki duży zapas, no to nie wiem, czy będzie sens stawiać, więc jeszcze zobaczę. Na razie sobie zostawię tą pryzmę na kiszonkę. No widzę, że coraz więcej tych krów przyszło jeść. No to jest chyba ta krowa fryzyjska, chyba z tego co tutaj widzę. No i tu mamy jedną czarno-białą i trzy brązowo-białe, jeszcze jedna z o tutaj obok. No więc tu damy im trochę tego siana, zobaczmy, jak to wygląda. No i chyba nawet będę mógł całe to siano tutaj wrzucić. No ale to dobrze, bo nie będę musiał tego magazynować, tylko wrzucimy tutaj całość. Jeszcze później jak mi się kiszonka zrobi, to to przywiozę. No a w kolejnym odcinku zobaczymy, może zrobimy jakieś zbiory trawy dla krów.
No bo też zakupiłem sobie przyczepę samozbierającą, więc można zrobić taki odcinek ze zbierania trawy. Później też jak koniczyna urośnie, to może zrobimy sobie jakieś koszenie i belowanie koniczyny. No a później może porobimy jakieś prace polowe, może kupię sobie jakieś pole i zrobimy może jakiś siew, może jakieś żniwa. Też mamy tutaj oczywiście nowe uprawy, więc może jakieś, nie wiem, żniwa lnu, albo jakąś fasolkę lub groszek moglibyśmy sobie zasiać i zebrać. Okej, może jeszcze weźmiemy tutaj trochę tej wody wylejemy, bo już się uzupełniło, więc znowu trochę tego wylejemy. No tutaj bardzo mało jest tego pożywienia w tych korytach, no ale to dlatego, że tu jest bardzo duża pojemność. A widzę, że też te krowy mają trochę inną animację, na przykład tutaj sobie krowa biegła do obory. No czasami trochę przez siebie przenikają te krowy. Ale ogólnie naprawdę fajnie wyglądają te zwierzęta na tej mapie, no i fajnie, żeby takie coś było w podstawowej wersji gry, czyli tutaj żebyśmy mieli cielaki albo byki. O, tu jest taki fajny cielak, też sobie tutaj je. Tu jest ten inny cielak. No i te modele są wykonane bardzo fajnie, więc zobaczymy, czy w kolejnym farmingu takie coś się pojawi w podstawowej wersji gry. No to w zasadzie trochę shortsów się pojawiło z tej serii, no i widziałem, że fajnie się przyjęły. Więc pewnie będą też shortsy z innych map z tego farminga. Może jeszcze z tej serii też trochę będzie shortsów z jakichś różnych prac polowych. No ale w kolejnym odcinku, tak jak mówię, chyba zrobię zbieranie trawy dla krów za pomocą przyczepy samozbierającej. To pewnie będą już jesienne sianokosy. No a na wiosnę zobaczymy, może tą koniczynę sobie zbierzemy, bo też zasiałem koniczynę na jednym z moich pól. O, na tym polu 46 rośnie koniczyna. Myślałem, żeby kupić pole 117, no i tutaj mógłbym sobie zasiać jakieś zboże, może jakiś len albo coś innego, no jeszcze zobaczymy. Albo mógłbym kupić któreś z tych pól, które tu już jest, na przykład 52 albo 119, chociaż tutaj pole 117 jest fajne miejsce, bo tutaj jakbym chciał robić żniwa, to mógłbym się fajnie rozłożyć. Tutaj na przykład na łące mógłbym zostawić przystawkę, znaczy wózek na żniwiarkę. No i później mógłbym sobie tam zrobić żniwa, żebym miał więcej miejsca na rozłożenie się. No ale zobaczymy, czy kupię sobie jakieś pole, które już jest, czy może jakąś łąkę sobie po prostu zmienię na pole.
No tutaj też raczej nie kupowałbym jakiegoś dużego kombajnu ze względu na to, że tutaj bardziej chciałbym zająć się hodowlą krów. Może później jakieś inne zwierzęta się pojawią, może jakieś owce oraz kozy. No ale zobaczymy, może nawet bym po prostu wypożyczał kombajn na żniwa. No już tyle tych bel tutaj wrzuciłem, a tego jedzenia tutaj w tym korycie jest naprawdę niewiele. No niby mamy prawie 200 tysięcy litrów, ale tutaj no tylko taki wąski pasek jest tego. Ale myślę, że też na długo to powinno wystarczyć. Jeszcze jak tą kiszonkę przywiozę, później jeszcze trochę trawy zbierzemy, to myślę, że na zimę spokojnie powinno wystarczyć, no a później na wiosnę będą kolejne sianokosy. No jeszcze tam 4 bele zostały. Może teraz zrobimy małą przerwę na uzupełnienie wody. No i wrzućmy jeszcze te pozostałe bele. No może też w przyszłości zrobię sobie jakieś koszenie trawy za pomocą sieczkarni, żeby tutaj nakarmić te krowy. Ewentualnie mogę tą trawę z przyczepy samozbierającej wysypać na pryzmę i zrobić kiszonkę, ale zobaczę, czy po prostu nie wysypię tej trawy do koryta dla krów. Jeszcze zobaczymy, jak to zrobię. No też ewentualnie jak tego mleka pojawi się więcej, to będzie można zrobić odcinek ze sprzedaży mleka. Też jestem ciekaw, ile na tym będę mógł zarobić, a sprawdźmy, ile tutaj może kosztować maksymalnie mleko. No widzę, że dużo tych skupów jest. Maksymalnie 2200, prawie 2300 w październiku albo w styczniu. No więc akurat jesienią będzie można sprzedać albo w zimie, więc sobie może zrobimy jakiś odcinek ze sprzedaży tego mleka. Jestem ciekaw, ile te krowy tego wyprodukują. No bo niby mamy 10 krów, ale zobaczymy, ile one będą tego produkować. No tą ładowarkę chyba sobie w tym miejscu zostawię. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a ja dziękuję Wam za oglądanie i cześć.